Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego, 14 już chyba, jeśli nie 15. Jezus Maria, ale strasznie dużo tych odcinków było. Odcinka serii Puściłem, zwietrzyłem śmierdziela! I o ile dobrze pamiętam, tym razem jest to zdecydowanie odcinek pod tytułem Puściłem śmierdziela, w którym będzie już chyba wcześniej pojawiający się u mnie na kanale Patryk z jakimś dużym numerkiem, który też już kiedyś podał w komentarzach, ale którego ni czorta nie pamiętam, ale prawdopodobnie jest to 127. Tak, chyba tak. Anyway, Patryk wysłał mi tego śmierdziela i byłem święcie przekonany, że to on będzie tym, który będzie ten ser wykonywał i nawet ten probek cały czas to sugeruje, ale ten jeden pylon zdaje się mówić co innego. Pytanie tylko, czy za kilka chwil zobaczymy tutaj Forge'a i będzie to jakiś taki, no dosyć opóźniony, szczerze mówiąc, Cannon Rush. Czy będą tutaj gdzieś jakieś gate'y, proxy? Nie, nie, nie wydaje mi się. To by było troszkę spóźnione. Gate. Jednak gate. No to gdzie jest ten śmierdziel? Tu jest też gate. Gdzie jest śmierdziel? Dobra, no to w tym momencie jestem ostro zadziwiony. Tutaj przestał Patryk budować probki, za to buduje tutaj pylona. Okej. Wiecie co? Jest to dosyć słuszne zagranie, ponieważ jeśli w standardowym timingu technika, okej, wysłałby skauta, to timing tego gatewaya wcale nie jest zbyt późny. W sensie zobaczyłby, że buduje się gateway, zobaczyłby asymilator, czyli wszystko dzieje się standardowo, a tymczasem w jego bazie budowany jest jeden pylon, ok, jak na razie tylko to i nic więcej. Ale jeśli jest to Cannon Rush, to uwaga, panowie Protosi, jeśli coś takiego robicie, musicie się z tym streszczać, ponieważ jeden stalker i źle usytuowane pylony będą w stanie pokrzyżować wasze plany kanonowe. Po prostu umiejętne snajpowanie pylonów i z Cannon Rusha są nici. Oj, swoją drogą zwróćcie uwagę na to, jak dobrze wykorzystywany jest chronoboostu techniki. Widzieliście? Bardzo dużo budowanych probek. I dostatecznie dużo minerałów, by to robić. Okej, ale nie wnikajmy, nie wnikajmy. U Patryka jest pełny chronoboost. O, czyli będzie to Four-Gate albo jakaś jego odmiana. Po co do Four-Gate'a drugi asymilator? Nie wiem, ale to też czasem są takie zagrania psychologiczne, że wchodzi się do czyjejś bazy, widzi się dwa asymilatory, myślisz sobie, a dobra, to nie będzie Four-Gate, przecież nikt tak nie robi, ale mimo wszystko Zdarza się, że jest to tego typu zagranie. Szczególnie ważnym wyznacznikiem Four Gate'a jest duża ilość chronoboosta właśnie około 3:34 minuty na Nexusie. Jeśli coś takiego widzicie, wtedy możecie się niemalże na pewno spodziewać Four Gate'a. No tutaj ten Patryk, tutaj Patryk troszkę kiepsko rzuca te chronoboosty. Mógłby ładne parę sekund na tym researchu oszczędzić. Ale okej, jak Four Gate to Four Gate. Druga rzecz, że te gate'y są nieco, nieco spóźnione. Czy cały czas są budowane probki? Tak, i nawet są zakolejkowane. Jeśli chcecie zrobić naprawdę dobrego, szybkiego Four Gate'a, stricte Four Gate'a, to po pierwsze jeden gaz, macie wtedy więcej minerałów, szybciej wybudujecie gate'a. Po drugie, 16 probek, być może nawet mniej, jeśli idziecie na jakiś wcześniejszy trochę timing, ale 16 to jest optimum na minerałach. Nie więcej i nie mniej. I w odpowiednim momencie trzeba przestać produkować probki, w szczególności ten czas na zaprzestanie produkcji probek już zdecydowanie minął. Ok, Warp Gate chronoboostowany, jeden gate spóźniony bardziej, drugi gate spóźniony trochę mniej. Po stronie techniki jest jeden gate i praktycznie identyczny timing swoją drogą Warp Gate'a, zwróćcie na to uwagę, ale tylko jeden gate i robo i jest Forge. Po co jest ten Forge? Po co jest ten Forge? Seriously, po co jest ten Forge? Dobra, nie muszę wszystkiego rozumieć. Wiem za to, że już pierwsze jednostki zostały zwarpowane do bazy techniki. Także no, wszystko wskazuje na to, że ten atak ma szansę się powieść. Oj, tutaj troszkę niefortunnie ten Stalker ujawnił istnienie całej tej armii tutaj. I w tym momencie jest to dosyć wyrównana walka, ale bardzo dobrym pomysłem jest snajpowanie tego jednego pylona. Musisz lepiej zarządzać Stalkerami do tyłu od tych zelotów! Dobra, okej. <clears throat> Nieważne, bez takiego emocjonowania się. Są dwa Stalkery zupełnie niemajkrowane przeciwko tym zelotom, one nie będą w stanie zrobić nic. Sentry zostało zniszczone, ale co z tego? Sentry nie zadaje praktycznie żadnych obrażeń. Swoją drogą, jeśli już warpujesz na górze, Patryk, to czemu ci jest Sentry potrzebne? I w tym momencie już technika traci probki i tak, snajpowanie pylona też dobra rzecz, ale przy takiej przewadze w ilości gatewayów to już jest... To już tak naprawdę niewiele zmieni, ten 1-0 nie zdoła absolutnie nic zrobić. Okej, i to już przyspieszamy, technika wyszedł z gry. Okej, Patryk, serio, dzięki za tego śmierdziela. Miałeś trochę farta oczywiście, że ten koleś nie przyuważył twojego pylona i probka. O, jeszcze jedna uwaga. Jeśli robicie tego typu akcję, że wrzucacie pylona do czyjejś bazy, to wrzućcie oddzielnie, to znaczy w zupełnie inne miejsce pylona i probka. Jeśli macie tutaj pylona, przetransportujcie probka powiedzmy tutaj. Istnieje wtedy szansa, że koleś, przeciwnik zobaczy waszego pylona, a nie zobaczy probka, wtedy możecie znowu wybudować pylona i vice versa, że zobaczy probka, ale stwierdzi, a złapałem probka, to na pewno już więcej nic w tej bazie nie ma.
Może nie jest to wielka szansa, ale zawsze istnieje, także róbcie tak i dokończę poprzednią myśl. Patryk, naprawdę całkiem, całkiem fajnie, oczywiście troszkę musisz popracować, polecam sobie zagrać po prostu kilka gier custom, żeby popracować nad swoim Forgate'em, ale to już moim zdaniem było spokojnie na poziomie srebrnej, być może nawet złotej ligi wykonane. Popracuj nad mechaniką swojej rozgrywki, ale naprawdę widzę postęp w stosunku do tego, co wcześniej wysyłałeś. Dobra, dzięki Wam wszystkim, wysyłajcie do mnie swoje śmierdziele, a i subskrybujcie kanał, lajkujcie na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem do następnego casta.